Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku mam dla Was kolejny do złożenia kit A V T, regulator impulsowy D C. Jest to zestaw A V T siedem trzy pięć, jak sześć trzy pięć, tylko teraz siedem trzy pięć. Też bardzo fajny zestaw do złożenia. Płytka, e, która jest płytką, bo jest płytką, generalnie jest układem lub modułem. Jest regulator impulsowy D C, między innymi sterownik wiertarki modelarskiej. Bardzo fajnie. Czyli to jest taki układ, który zmniejsza nam prędkość działania silnika, nie zmniejszając jego napięcia znamionowego. Jak działa P W M? Większość z Was pewnie wie, większość z Was pewnie kojarzy. Kto nie wie, no to już szybko tłumaczę. P W M no to to jest takie podawanie tego napięcia znamionowego w takich krótkich odstępach czasu z pewnym takim wypełnieniem, czyli taka, taka nie kwadratowa sinusoida. Takie puszczanie napięcia po kawałku, żeby napięcie było wystarczające, ale jego wypełnienie w czasie jest częściowe. Dobra, to teraz pokażę Wam, co jest w zestawie, a potem bierzemy się za lutowanie. Ok, czyli przechodzimy do tego, co jest w zestawie. Instrukcja i objaśnienie. Ok, co tu mam? Regulator impulsowy D C, sterownik wiertarki modelarskiej. Słowem wstępu, jakie ma mniej więcej parametry, czyli odpowiedni do regulacji silnika, wiertarek D C, regulacji jasności, świecenie żarówek, maksymalny prąd wyjściowy cztery ampery z radiatorem do dziesięciu amperów nawet, napięcie pracy sześć do dwudziestu pięciu woltów, regulacja prądu w zakresie od jeden do stu prawie że, wysoka sprawność, regulacja impulsowa P W M. Jeżeli ktoś chce sobie przeczytać, no to może sobie opis dokładny układu przeczytać, zapoznać się. Przechodzimy dalej. Schemat układu, widok po złożeniu, instrukcja jak podłączyć zasilanie oraz odbiornik oraz opis elementów z zalecaną kolejnością montażu. W wykazie elementów mamy opisane paski kolorów rezystorów, jakie gdzie powinny być. To jest bardzo duże ułatwienie moim zdaniem. Oznaczenia kondensatorów oraz półprzewodników. Także jeżeli będziemy trzymać się instrukcji, to powinno pójść w miarę łatwo. Co do samych elementów. Płytka układu, potencjometr sto kilo ohmów, podstawka oraz układ. Według instrukcji jest to S T P pięćdziesiąt pięć N F zero sześć lub podobny. Pokrętło do potencjometru, rezystory jeden kilo ohm, nakrętka od kondensatory, kondensator elektrolityczny, dioda Rezystor zero ohmów, czyli taka zworka. Zworka i goldpin to jest raczej jakiś MOSFET bazy jedenaście. Diody, diody, złączki zasilające. No to co? No to można przystępować do lutowania kolejnych elementów. Standardowo zacznę od rezystorów. Najpierw rezystor R zero. I ostatni z rezystorów jedno kiloomowych. Teraz jeden N cztery jeden cztery osiem. Są dwie, mają takie bardzo małe oznaczenie, które można odczytać na tych diodach. I to są D jeden i D dwa. Patrzymy, z której strony jest katoda. O, muszę zgiąć je na jeszcze mniejsze. Patrzymy, gdzie jest katoda zaznaczona czarną kreską na diodzie, tak żeby czarny pasek pokrywał się z czarnym paskiem na układzie. Teraz dioda Zenera dwanaście woltów ma oznaczenie Z dwanaście, Z dwanaście V. Potem wiemy, że to jest dioda Zenera dwunastowoltowa. Bardzo ładnie nasz układ wygląda póki co. Teraz wlutuję podstawkę układu scalonego, pamiętając oczywiście o tym, gdzie jest wycięcie. Dobra, podstawka jest. Teraz bardzo duża dioda jeden N pięć osiem dwa dwa. Ok, na miejscu. Następnie pójdą kondensatory. Ten ma oznaczenie dwa dwa trzy, więc to jest C dwa. C dwa mam tutaj. sto cztery to sto nanofaradów i co jest C cztery. Następny to cztery siedem cztery i to jest C trzy. Dobra, teraz zworka goldpinowa. Mamy to. Złączki zasilające. Jakby kogoś interesowało, to na stacji lutowniczej mam ustawione trzysta sześćdziesiąt stopni. Kondensator elektrolityczny sto mikrofaradów, dwadzieścia pięć voltów. Pamiętamy, że dłuższa nóżka tu jest plus, a tam gdzie jest biała kreska to jest minus.
Został jeszcze potencjometr i MOSFET. Dobra. Do przylutowania został jeszcze MOSFET. Zobaczę, czy znajdę dla niego jakiś mały radiatorek. Znalazłem taki zgrabny radiatorek aluminiowy, ale nie umiem go przymocować. Dobra, wezmę inny. O, mam taki. Radiator oraz podstawka mikowa nie jest częścią zestawu. Dobrą praktyką jest odizolowanie od radiatora. Zmieścimy się tutaj. Będę musiał wygiąć jedną nóżkę od radiatora. Drugą zresztą też. Dobra. Albo mógłbym go wywinąć całego na lewą stronę. Nie pomyślałem. Czemu nikt mi nie powiedział, że tak można? O. O. Elegancko. O to mi chodziło. Dobra. Układ mam złożony i teoretycznie gotowy do pracy. No to co, teraz przydałoby się to przetestować na jakimś silniku, tak? Okej. Odnalazłem w moich zasobach wentylator dwunastowoltowy, zasilacz dwunastowoltowy, przejściówkę do zasilacza i podepnę to według instrukcji, tak żeby to zadziałało. Ok. Od czego jest ta zworka? Jak jest założona, to częstotliwość pracy generatora zmniejszona jest z siedmiuset na dwadzieścia pięć herców. Spróbujemy najpierw ze zworką, a później bez zworki i zobaczymy, jakie są efekty. Jeżeli wszystko dobrze podłączyłem, to nasz układ powinien od razu zadziałać. Układ działa. Mamy sukces. Działałby lepiej, gdybym dołożył jeszcze układ scalony. A, tu się schował. Dobra. Napięcie odłączone, układ rozładowany. Dobra, wszystko mam już podłączone. Będę sprawdzał wentylator. Mam zasilacz dwanaście woltów. Układ skontrolowany. No to podpinam. No, teraz idzie na minimalnej mocy.
Bardzo powoli, czyli minimalna moc i moc maksymalna. I płynna regulacja w całym zakresie. To by było bardzo fajne na przykład do odciągu oparów. A teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało po zdjęciu zworki. Różnica w działaniu. Teraz mamy sterowanie nie siedemset, ale dwadzieścia pięć herców. Widać różnicę w regulacji, zwłaszcza na niższych zakresach sterowania. Ok, no to mamy silnik prądu stałego, a teraz zobaczmy, jak sobie poradzi z listwą ledową. Mam takie czerwone ledy dwunastowoltowe, na nich sobie przetestuję. Plus do plusa, minus do minusa. Dobra, o, dam go tutaj, syna na bok i sprawdzamy leda. No, powiem wam, że sprawdza się bardzo fajnie jako sterownik do leda. To jest teraz dwadzieścia pięć herców sterowanie. I teraz spróbuję z założoną zworką dla porównania. No, tu mam efekt stroboskopu. Także tego mocno nie polecam do LEDów, ale ze zdjętą zworką jak najbardziej fajnie to współpracuje. Także moi drodzy, jeżeli zastanawialiście się nad jakimś fajnym układem, przy którym nauczycie się lutować i składać elementy, ale tak, żeby był jeszcze przydatny do czegoś w waszym małym biurkowym warsztacie, układ A V T siedem trzy pięć, czyli regulator P W M, to jest świetna rzecz na początek. Łatwo się go składa, wszystko jest fajnie opisane i jest bardzo praktyczny w zastosowaniach. Można sobie w nim wysterować wentylator, można nim sobie wysterować oświetlenie biurka. Patrzcie.
O. Także bardzo fajny, praktyczny układzik. Polecam. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Yy, fajnie jakbyście tam zasubskrybowali. Nie, no, no nie ukrywam, że fajnie to wygląda. Czekam na Wasze komentarze i już może wkrótce ruszę z całkiem fajnym projektem. Może nawet pokuszę się o live'a. Jeszcze się zastanowię. Liczę na, na Was, na Wasze wsparcie i do następnego. Weź to teraz wszystko przekładaj. Zrobiłem sobie taki myk, że mam uchwyt na kamerę nad biurkiem. Dzięki temu mogę nagrywać sobie to, co nagrywam poniżej. Tak, przykleję sobie, żeby mi nie latało z lewej na prawo. Dobra, czy ja mam jakiś silnik? Kiedyś jakiś miałem. Kaj ten układ. Żeś się popisał. Skontrolowałem układ, tak, no bardzo skontrolowałem układ, tak go skontrolowałem, że nie zauważyłem, że brakuje elementu, no. Super kontrola jakości. On nie robi ź, ź, robię dla efektu.